Proszę Państwa, żeby zorganizować zamach na tysiąc z potencjalnym zabraniem życia tysiącu osób, to jest to potężne, naprawdę potężne przedsięwzięcie logistyczne, bardzo drogie, wymagające szeregu przygotowań, zabezpieczeń. Ostatnio zginęło, no w sumie ofiar było około pięciuset, ale sto osiemdziesiąt pięć zginęło w Mumbaju. I wiemy, że, że to nie była prosta, prosta operacja. To była bardzo wyrafinowana operacja. Pod każdym względem wymagała dużych pieniędzy, dużych przygotowań, pewnie jakiejś korupcji również, różnych, jednej, ale bardzo takiej kluczowej osoby wewnątrz zapewne indyjskich służb specjalnych, żeby to miało szansę się powieść. Zginęło aż sto osiemdziesiąt pięć osób. I jeżeli ktoś by powiedział, że wystarczyłoby znaleźć kogoś, kto by miał taką informację, żeby uratować sto osiemdziesiąt pięć osób, już nie liczę rannych, bo niektórzy z tych rannych zapewne umrą albo będą kalekami do końca życia, albo niektórym się uda to, że rana okaże się niegroźna dla życia. Nie tak się zdobywa informacje o tym, żeby zapobiec takim zdarzeniom, bo oczywiście, że dobrze zorganizowane, profesjonalne, tajne policje bezpieczeństwa zapobiegają takim zdarzeniom. I myślę, że, że na pewno to, że bogate państwa zachodnie, takie jak Stany Zjednoczone od dziewięć jedenaście, jak Wielka Brytania, czy także jak Hiszpania, ale również jak Niemcy, mamy tego parę przykładów, czy Francja, uchroniły się od takim, od takich zdarzeń w ciągu ostatnich siedmiu, ponad siedmiu już lat. To w dużej, wielkiej mierze zasługa służb specjalnych, ale nie zasługa tego, że różne pieszczoty były stosowane wobec pojmanych osób. W tej racji nie, nie jest to argument rzeczowy, to jest, powtarzam, brudny argument tych, którzy chcą poluzować, chcą doprowadzić do tego, że, że prawnik wobec takiego argumentu, na przykład legislator czy sędzia, staje, podnosi ręce do góry, bo się boi tego, że będzie naznaczony jako poplecznik terrorystów, jako ten, który nie rozumie życia drugiej osoby, który chce tylko narażenie zdrowia, bardzo rzadko życia podejrzanego terrorysty, który ma mieć informację, chce poświęcić życie bardzo wielu, albo choćby jednej osoby, choćby jednej osoby.